Cześć, z tej strony Wiesław. Zapraszam Was na film o myjącym odkurzaczu pionowym firmy THOMAS, a konkretnie jest to model Aqua Floor Cleaner Plus. I ja wiem, że sama nazwa tego odkurzacza, czyli Aqua Floor Cleaner, już zdradza jego funkcjonalność, ale jeżeli interesuje Was, jakie jeszcze funkcje posiada ten odkurzacz, zapraszam na film. Jeżeli ten film będzie dla Was pomocny, to subskrypcja będzie na pewno wskazana, a łapka w górę tym bardziej. Zacznijmy od podstawowej funkcjonalności, czyli mamy tutaj odkurzacz, który jeszcze przy okazji myje nam podłogi, po których się porusza. I jest to produkt przeznaczony dla tych z Was, którzy mają w swoich domach twarde podłogi. I teraz niezależnie od tego, czy te podłogi będą z gresu, będą z drewna, czy będą z paneli podłogowych, to ten odkurzacz odkurzy je, umyje, dbając o bezpieczeństwo powierzchni, po której się porusza. Odkurzaczy pionowych, które mają podobną funkcjonalność co ten odkurzacz, na rynku znajduje się dość sporo. Natomiast jeżeli chodzi o odkurzacze pionowe z funkcją mycia, które automatycznie się czyszczą, no tych już tak dużo na rynku nie ma. Słuchajcie, geniusz tego rozwiązania polega na tym, że po skończonym procesie odkurzania wystarczy ten odkurzacz ustawić na stację ładująco-czyszczącą i włączyć proces czyszczenia. W tym wypadku wałek myjąco odkurzający umyje się automatycznie, ale jeszcze dodatkowo wszelkie systemy wodne, czyli odprowadzania, doprowadzania wody, również zostaną wyczyszczone. Specjalna konstrukcja wałka z odsłoniętym prawym bokiem pozwala bardzo łatwo odkurzać przy wszelkich krawędziach. Krawędzie, narożniki, te listwy podłogowe w kuchni, szczególnie to miejsce, gdzie łączą się z podłogą, są po prostu idealnie czyste. A dodatkowo moc ssąca na poziomie jedenastu i pół tysiąca paskali powoduje to, że żadne zabrudzenia nie są wyzwaniem dla tego odkurzacza. Aqua Floor Cleaner Plus to jest odkurzacz, który posiada dwa niezależne pojemniki na wodę. W przedniej części mamy zbiornik na wodę brudną i zanieczyszczenia siedemset dwadzieścia mililitrów, natomiast w tylnej części mamy zbiornik na wodę czystą o pojemności siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Dzięki temu, że mamy dwa niezależne zbiorniki na wodę czystą i na wodę brudną, mamy stuprocentową pewność, że na wałek odkurzająco-myjący podawana jest tylko i wyłącznie zawsze czysta woda. Wodę do mycia można dodatkowo poddać procesowi sterylizacji. Dzięki temu uzyskujemy wodę elektrolityczną, która zapewnia nam niemal sto procent higieny, a dodatkowo sam proces sterylizacji wygląda atrakcyjnie. Sterowanie odkurzaczem jest łatwe i wygodne, ponieważ na uchwycie macie przyciski do podstawowych funkcji, natomiast na tym dużym wyświetlaczu Smart L E D macie dostęp do najważniejszych informacji, typu na przykład czas pracy e, odkurzacza, stan naładowania baterii, konieczność opróżnienia pojemnika na nieczystości bądź dolania wody czystej. Również na tym wyświetlaczu, jeżeli pojawi się informacja o tym, że należy odkurzacz wyczyścić, po prostu wstawiacie go na stację ładującą.
Stacja dokująca ma dodatkowo funkcję czyszczenia wałka, o czym wspominałem wcześniej. Warto dodać, że na wyposażeniu z odkurzaczem znajduje się dodatkowy filtr, dodatkowy wałek myjąco-odkurzający, specjalna szczotka z ostrzem do konserwacji oraz nisko pieniący płyn do mycia, czyli Protex. Odkurzacz ten, oprócz tego, że świetnie odkurza i myje nasze podłogi, nadaje się świetnie do tego, aby zbierać z nich rozlane płyny. A dodatkowo producent mówi, że czas pracy tego odkurzacza wynosi do trzydziestu pięciu minut. Funkcja pionowego parkowania. Jest to świetne rozwiązanie w momencie, kiedy musicie po prostu odebrać telefon. W takim wypadku odkurzacz stoi w miejscu, w którym go zostawiliście i po skończonej rozmowie możecie kontynuować swoją pracę, a nie jak w przypadku modeli, które nie mają takiej funkcji, odstawiać je do stacji dokującej. Zbliżamy się do końca, czyli czas na moje wrażenia z użytkowania tego odkurzacza. Otóż słuchajcie, na dole mam panele, jak również płytki w kuchni i w łazience. Podczas używania tego odkurzacza zauważyłem kilka rzeczy. Po pierwsze, jest bardzo cichy. Po drugie, jego proces czyszczenia i mycia, czy odkurzania i mycia jest naprawdę świetny, niezależnie od tego, jak bardzo brudne były na przykład kafle w przedpokoju, a jak czyste były te w kuchni. I jeszcze jedna rzecz. Ilość wody, która zostaje na podłodze po tym, jak ten odkurzacz skończy pracę, jest tak niewielka, że podłoga schnie po prostu momentalnie. Jeżeli po obejrzeniu tego filmu stwierdzicie, że taki odkurzacz przydałby się w Waszym domu, to na pewno ten odkurzacz znajdziecie w sklepach stacjonarnych Media Expert, jak również na media expert kropka p l. Dzięki bardzo, mówił Wiesław. Cześć!